Jaki kocioł zamontować do małego domku? Na przykład 90 m2. No w zasadzie można powiedzieć, że każdy będzie za duży. No ale z czegoś trzeba wybrać, więc wybieram Vitodens 050 z Viessmanna. Instalacja będzie prosta, bo wszędzie będzie ogrzewanie podłogowe. Jedyną rzeczą, nad którą się będzie trzeba zastanowić, to trochę większy zład wody pomiędzy kotłem a rozdzielaczami. Tak, aby kocioł jak najmniej taktował. Im mniej kocioł będzie taktował, tym dłuższa jego żywotność. Jeżeli nie mamy jeszcze tynku w budynkach, a w tym przypadku płyt na ścianach, to musimy zastosować dystanse montażowe do powieszenia kotła. A jak je dobrze obliczymy, to nawet część instalacji możemy schować pod płytami. A tak wygląda wymiennik spaliny woda z nierdzewki. Szybciutka przymiarka systemu spalinowo-powietrznego. No, nie zawsze się ten szablon zgadza. Dlatego ufaj i sprawdzaj. No i oczywiście separator magnetyczny, tym razem z Afriso. Dlaczego? Bo kątowy i malutki i zgrabniutki. A kto zgadnie, dlaczego zawór na zimnej wodzie jest odwrócony? Chyba zacznę robić konkursy. Wszak przekazywanie wiedzy nie jest prostą sprawą, prawda?